Tak, ale jak się łączy ta koncepcja wolności nie ma bezodpowiedzialności, bo jest inaczej <clears throat> anarchią, to ja się z tym kompletnie zgadzam. Z takimi nowoczesnymi koncepcjami, które w księdze referacie były również, a mianowicie ze zdyskutowanym żywo współcześnie, a nie w starożytności, problemem medykalizacji zła. Ksiądz tego nie użył terminu, lecz innego. Mówił o tym, że medycyna zostaje obłożona celami, które są niemedyczne. No, to jest ten sam problem, który jest dyskutowany przez postmodernistów jako medykalizacja zła. To nie jest tak, żeby ksiądz stronił od rozwiązań współczesnych. Proszę bardzo, doktor Matkowski. Pani była pierwsza, tak? Bliżej.
Ja chciałam się odnieść do aspektu w tej chwili finansowego i biznesowego, bo ksiądz również się do tego odniósł. Chcę tutaj zwrócić uwagę na to, że mówił ksiądz o tym, że lekarz jest postawiony w takiej roli biznesmena, szefa swojej firmy, który czerpie korzyści z leczenia pacjenta, gdzie celem nie jest przede wszystkim wyleczenie pacjenta, a czerpanie korzyści przez pacjenta, przez lekarza. Ja sobie myślę, że te dwie rzeczy się nie wykluczają, a mogą współistnieć, że jakby lekarz może czerpać korzyści właśnie wtedy, kiedy wyleczy pacjenta. I nie ma w tym nic złego, gdzie pacjent i lekarz wkładają wspólny wysiłek w dobro, jakim jest wyleczenie. Także chcę zwrócić na to uwagę, że jakby te dwa aspekty mogą współistnieć ze sobą. Wspólny wysiłek, który ma na celu wyleczenie. Przy takim poczuciu pacjenta, który wkłada wysiłek finansowy i lekarza, który wkłada wszelkie swoje umiejętności, kompetencje i wszystko, czym dysponuje. Także na to chciałam tylko zwrócić uwagę.
Ksiądz nie mówił o tym, że pieniądz niszczy relację terapeutyczną, tylko że może ją zmienić. Doktor Matkowski. Dobrze rozumiem? Nie. Pieniądz nie jest sam z rzeczy złych.
Nie, nie, nie.
Chciałem zapytać pana profesora, wspomniał pan o no, jakby postępującym ruchu w Europie komercjalizacji medycyny, natomiast takich zaczątkach w Stanach Zjednoczonych dekomercjalizacji. Rozumiem, że to są takie jakieś na razie promyki. Żeby dwa słowa powiedzieć o tych promykach dekomercjalizacji albo innego podejścia do...
Doktorze, to pan tu Obama nam to będzie wspierał? To będzie polityka.
Ja nie mam pojęcia o tym.
Do pierwszego głosu jeszcze dodam, czego ja się obawiam. Choćby tego, co Państwo widzieli ostatnio również w telewizji. Jeżeli WHO, lekarze, którzy tworzą Światową Organizację Zdrowia, jednocześnie przynależą do koncernów farmaceutycznych i produkujących szczepionki, to ja nie wiem, czy oni tam głosują za swoimi interesami tych koncernów i nie wiem, czy ta epidemia jest prawdziwa, czy jest fałszywa. Dyskutuję na styku interesów. Według mnie nie powinien lekarz, który jest przedstawicielem koncernu, zarabia olbrzymie pieniądze w tym koncernie, głosować w WHO za takim, a innym rozwiązaniem, ponieważ obawiam się, że siła, ja nie jestem przeciw pieniędzy, tylko siła pieniądza zwycięży. To do pierwszego głosu. No, to znaczy, no, my wychodzimy z biedy i widzę, że tendencja w Europie jest w kierunku, że wolny rynek nam wszystko rozwiąże, natomiast Amerykanie mają więcej doświadczeń i w tej chwili dochodzą, że te miliony nieubezpieczonych, gdzie właściwie sprawę rozwiązują szpitale charytatywne, katolickie również, dla tych biednych, nieubezpieczonych i bezrobotnych, to w Europie jest jakby idea, że wolny rynek nam wszystko rozwiąże, więc jesteśmy jakby w tym kierunku, gdzie Stany odchodzą, więc u nich trzeba by szukać momentów, żeby nie popełnić tego samego błędu, co oni za 20 lat odchodzić od skrajnej komercjalizacji, do której dojdziemy. Czyli przeskoczyć pewien etap i skorzystać, jakby się udało w Ameryce znaleźć odejście.
Proszę, czas mamy. Jedno pytanie?
Chciałem coś powiedzieć. Proszę Państwa, ja bardzo dziękuję, że jeszcze mam czas. Ja przyjechałem z Ukrainy i w zeszłym roku, prawie rok temu, mieliśmy taką konferencję w ramach dyskusji psychiatrycznych. Ja się przedstawię, jestem z Lwowa, dyrektorem szpitalu, jestem teraz na Kulparkowie. I to była taka dyskusja rozpoczęta we Lwowie razem z filozofami i kulturolodzy. Uczestniczyli, my ogłosiliśmy, taką trochę była akcja prowokacyjna. Ogłosiliśmy koniec epoki postmodernej w Lwowie. To była taka akcja też w gazetach. To znaczy powiedzieliśmy, że systemy wartościowe, które funkcjonują teraz ostatnie 25 lat, są wyczerpane i że te systemy wartościowe dowiedli do tego, że nie mamy teraz żadnych punktów opornych dlatego, żeby powiedzieć, w jakim kierunku w aksjologii filozoficznej mamy iść i że nie ma żadnych filozoficznych nowych trendów aksjologicznych, które by pokazali, w jakim kierunku możemy iść. I dlatego to była taka, jeszcze raz powiem, że to była akcja prowokacyjna i wzbudziła duży interes i zainteresowanie. Teraz jeszcze planujemy taki filozoficzny seminar zrobić we Lwowie na ten temat,
Oporów to pan doktor mówi punktów oparcia dla rozwoju.
tylko że chodzi o to, że Medycyna, teraz co dotyczy aspektu medycznego, medycyńskiego, że medycyna, która nie ma tych opór aksjologicznych i wartościowych, to ona musi korzystać z tych, które funkcjonują. I taki wniosek zrobiliśmy, że ten, który funkcjonuje, to jest rynek wolnorynkowy, to znaczy finansowy. I my chcemy czy nie chcemy, volens nolens, to znaczy, że i świadomie, i nie całkiem świadomie korzystujemy się tylko tym jednym, który funkcjonuje, a on jest, ja jeszcze raz powiem finansowy. I że to taki był drugi wniosek, że to jest wielkie złudzenie, że my mówimy, że mamy system stary, wartościowy, hipokratyczny, czy taki prawdziwy medyczny. My się łudzimy, my sami sobie mówimy nieprawdę, kiedy mówimy, że my funkcjonujemy według zasad starych i medycznych i to jest może największa ambiwalencja. To chciałem tylko Państwu powiedzieć, że my nie mamy systemu wolnorynkowego w tym sensie, że nie mamy kas medycznych jeszcze dotychczas w Ukrainie, że w Ukrainie funkcjonuje ta medycyna taka jakaś tam, nie wiem jak to się teraz nazywa, hybrydyzowana, stara postsowiecka i nie wiem jaka. My sami nie wiemy jaka funkcjonuje i jak funkcjonuje. Tylko że nie mamy tej nowej. I dlatego możemy te pytania stawiać, bo nie mamy ni tego, ni tego. To chciałem tylko powiedzieć.
Dziękuję za ten głos, niezwykle ciekawy. Dodałbym jeszcze to, o czym w referacie księdza profesora również była informacja, że mamy ten antypunkt oparcia, albo punkt oparcia negatywny. To znaczy nasz czas jest nie tylko w cieniu, czy też w blasku lub cieniu komercjalizacji i tej ekonomizacji amerykańskiego stylu, ale my żyjemy w cieniu nazizmu i przede wszystkim tego, co medycyna nazistowska zrobiła i ma to dla nas jakieś obligacje, a także powoduje pewien punkt oparcia. Wiemy, do czego to może doprowadzić, jeżeli nie będziemy na to patrzyli. To chciałem Państwu tylko przypomnieć, podziękować księdzu profesorowi.